Do sieci wpłynęły nowe informacje na temat tajemniczych mumii kosmitów. Mowa tu o zmumifikowanych trójpalczastych szczątkach odkrytych w odległej jaskini w Nazca w Peru. Ufolog i dziennikarz Jaime Maussan ogłosił wyniki testów D N A, które wskazują na to, że zaledwie trzydzieści procent D N A tych istot przypomina kod genetyczny człowieka. Czy to jednak oznacza, iż są to istoty spoza naszej planety? Testy D N A miały zostać przeprowadzone przez laboratorium Biotechmol, które doszło do wniosku, że ciała na pewno nie należały do ludzi oraz że prawdopodobnie pochodzą z okresu między dwieście czterdziestym piątym a czterysta dziesiątym rokiem naszej ery. Z ciekawych rzeczy warto również wspomnieć, że badacze próbowali przyrównać D N A tych istot do innych naczelnych, gadów oraz płazów, aby sprawdzić, czy istnieją jakieś podobieństwa. Póki co bez większych sukcesów. Jak myślicie? Są to kosmici, zaginione ogniwo czy mistyfikacja?